Słyszę. Dzwoni przez cały dzień. Już nie wiem, co mówić ludziom. Nie mam nie dla nikogo. Przecież nie zapadłaś się pod ziemię. Tak. Jest. O co chodzi? Chwileczkę. Mówiłam Ci. A zabrakło mi wymówek. Mam dość. W końcu cię zwolnię. Kochanie, nie wierzę. Wyjechałaś bez pożegnania. Nieładnie. Po naszej ostatniej rozmowie miałam dość i to na długo. Wyjechałaś bezpiecznie? Martwiłaś się? Oczywiście. Dla na chwila zaczęłabym cię szukać na szosie. W twoim wieku zdarzają się zaniki pamięci. To znaczy? Dzwonię powiedzieć, że wszystko jest w porządku, więc nie zaczynaj. Niepotrzebnie tu przyjeżdżałeś. Przepraszam. Z drugiej strony nie tak łatwo się tu odnaleźć. To nie moje klimaty. Na pewno coś wymyślisz. Czyli? Zmienisz wszystko, żeby się lepiej poczuć. Już to zrobiłam. Tak? Jeśli zadzwoni do ciebie dyrektor, raczej nie będziesz zachwycona. Chodzi o Mauro? Wczoraj wyjechałaś stąd na miotle? Nie jestem czarownicą. Też miałam kiedyś 15 lat. Opowiadaj. Trochę mnie poniosło. Mauro przestał istnieć. Poszłaś za głosem serca. Tak, ale wszystko podsułam. Nic się nie stało. Czemu nie możemy tak rozmawiać w cztery oczy? Bo jesteś źle wychowaną smarkulą, a ty staruszką, do której nic nie dociera. Widzę, że wszystko wraca do normalności. Ty nie jesteś normalna, ani ty. Na szczęście. Dyrektor Cię szuka. Bądź grzeczna, całuję. Miał taką minę. Boisz się? Teraz już nie. Przestępcy zawsze pozostawiają po sobie jakieś ślady. Jesteś detektywem? Mój wujek pracował we FBI. Rodzina dowiedziała się o tym dopiero kiedy stamtąd odszedł. Utrzymał to w tajemnicy? Giovanni nie może mieć wujka detektywa? Nie wierzę mu. Powiem wam w sekrecie, że kiedyś pomylili samolot i wzięli misjonarzy za handlarzy narkotyków. Ja widziałam to w filmie ze Szwarcenegarem. Może to prawda? Uwierzysz we wszystko. Wyjaśniłeś jej? Tak, później pogadamy. Teraz zajmujemy się anonimem. Autor na pewno zostawił po sobie jakiś ślad. Zaraz porównamy go z poprzednim, jak tylko przyjdzie nasza koleżanka. Czyli kto? Zgadnij, kto nam pomaga. Kto? Pilar. Ona może być podejrzana. Proszę. Taka sama czcionka. Pisane na tej samej maszynie W każdym komputerze jest taka czcionka. Jasne. Teraz musimy przeanalizować styl, znaleźć coś charakterystycznego. Jakiś akcent. Racja. Nie będziemy roztrząsać przecinków. Wiem, kto to jest. Kto? Nigdy wcześniej nie zdarzyło nam się coś takiego. Dlatego zrobił to ktoś, kto jest nowy. Czyli? Nie mam pojęcia, ale uważam, że to zagrywka poniżej pasa. Przypomina to plotkę z brukowca. Jest wśród nas osoba powiązana z tym światem. Roberta. Jasne.